Możemy zaczynać.
Dzień dobry. Witamy Państwa na sesji otwarcia ofert w przetargu nieograniczonym ogłoszonym przez Gminę Głusk na realizację zadania pod tytułem Rozbudowa budynku świetlicy w miejscowości Ćmiłów. Na to zadanie zamawiający przeznaczył dwa miliony siedemset tysięcy. Otrzymanych ofert mamy czternaście. Otwarcie. Oferta numer jeden została złożona przez firmę Adabud, spółka z o o, ulica Inżynierska osiem, dwadzieścia czterysta osiemdziesiąt cztery Lublin. W kryterium pierwszym cena brutto. Oferta opiewa na kwotę dwa miliony siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści osiem złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. W kryterium drugim okres gwarancji zaznaczono sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dwa została złożona przez firmę Gela Usługi Budowlane Spółka z o o, Czerniejów czterdzieści dziewięć A, dwadzieścia trzy sto czternaście Jabłonna. Cena oferty to dwa miliony siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset jeden złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer trzy złożona przez firmę Interart Robert Kalicki, ulica Konarskiego siedemnaście, dwadzieścia czterysta pięćdziesiąt trzy Lublin. Cena brutto oferty to dwa miliony sześćset dziesięć tysięcy sześćdziesiąt złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer cztery została złożona przez firmę P K Z Lublin Spółka Cywilna, ulica Stefczyka trzydzieści, dwadzieścia sto pięćdziesiąt jeden Lublin. Cena brutto oferty to dwa miliony dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście dziewięć złotych i siedem groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer pięć została złożona przez firmę Miron Bud, Mirosław Szabat, firma remontowo-budowlana, ulica Puławska dziesięć A przez dziewięć, dwadzieścia zero czterdzieści sześć Lublin. Cena oferty to dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych brutto, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer sześć została złożona przez firmę Chrisbud S G S, spółka z o o, ulica Krańcowa siedemnaście, dwadzieścia jeden sto Lubartów. Cena brutto oferty to trzy miliony dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer siedem została złożona przez firmę S P C Insan Szponar Bat, ulica Chopina dwadzieścia cztery przez dwadzieścia cztery, dwadzieścia zero dwadzieścia trzy Lublin. Cena brutto oferty to trzy miliony sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer osiem złożona przez Impuls Consulting spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Zimna jedenaście, dwadzieścia dwieście cztery Lublin. Cena brutto oferty to dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwadzieścia jeden złotych i czterdzieści trzy grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dziewięć została złożona przez Kwadrat Grzegorz Jaszczewski, Wierzchowiska pierwsze piętnaście, dwadzieścia jeden zero pięćdziesiąt Piaski. Cena brutto oferty to dwa miliony siedemset dwadzieścia trzy tysiące dwieście dwadzieścia złotych brutto. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy.
Oferta numer dziesięć została złożona przez przedsiębiorstwo budowlane Rystalbud spółka z o o, ulica Piwowarska dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć pięćset sześćdziesiąt jeden Kielce. Cena brutto oferty to trzy miliony dwieście dwadzieścia jeden tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, a okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer jedenaście została złożona przez przedsiębiorstwo budowlane Konsbud w Lublinie, spółka z o o, ulica Ceramiczna sześć, dwadzieścia jeden zero dwadzieścia pięć Niemcy. Cena brutto oferty to dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dwanaście została złożona przez Chocyk Marcin Mediabud, ulica Żywiecka czternaście, dwadzieścia osiemset siedemdziesiąt cztery Lublin. Cena brutto oferty to dwa miliony trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto czterdzieści złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer trzynaście została złożona przez firmę Jurbud, usługi budowlane Jerzy Syroka. Cena brutto oferty to trzy miliony dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. I ostatnia z ofert, oferta numer czternaście, została złożona przez konsorcjum, gdzie liderem jest grupa P M M spółka z o o, ulica Koralowa dziesięć przez piętnaście, dwadzieścia osiemset, dwadzieścia, przepraszam, pięćset osiemdziesiąt trzy Lublin, a partnerem jest Petrus, usługi projektowe Piotr Misztal, ulica Różana dwadzieścia siedem przez siedemdziesiąt, dwadzieścia pięćset trzydzieści osiem Lublin.
Cena oferty to trzy miliony siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze, a okres gwarancji to sześćdziesiąt miesięcy. To już wszystkie z otrzymanych ofert. O wynikach będziemy informowali korespondencyjnie, a wkrótce na stronach G I D zamieścimy protokół z otwarcia ofert. Dziękuję Państwu za udział.